Yeah. Cześć wszystkim.
Teraz mamy do przetestowania karabinki
Dobra, weź jedna, odstaw. Jeden sobie tylko weź, ten otwarty.
buchający karabinek.
Buchajcici, kobereczek. Kobereczek. To jest kobereczek.
Bateria,
Bateria petard błyskowych.
petarda błyskowa, klasa F2,
Klasa F2. No weź tak szybko, bo nie może złapać ostrości, tak nie rób tak szybko.
klasek
Producent jest Klasek, tak. Rok produkcji mamy 16.
2016, CE posiadają.
Posiadając. No.
Mega Fireworks. Tutaj nie <laughs> ze sklepu chyba.
Etna. Tak? Nie, Mega Firework. A kiedyś to Etna chyba sprowadzała. No ale <clears throat> mniejsza o to. NEC jest 17,5 grama na całość.
Dupa na całości. One są takie. No,
70 strzałów. Taki karabinek, no. Taki karabinek. Nie wiem, czy on będzie szybki, czy będzie wolny.
szybki by. To będzie szybki, mi się wydaje.
To będzie szybki?
I w tym jest takich 5. Takich.
5 takich tych. 70 strzałowych.
Ile to kosztuje? Takie opakowanie?
Około 4 zł. Takie opakowanie 5 sztuk.
No to spoko nawet.
Czyli wychodzi niecałą złotówkę za takie opakowanie. Gdzieś kiedyś widziałem, że 3 zł takie opakowanie kosztowało.
No to.
Mega, nie? To fajnie. To takie wychodzi wtedy, nie wiem, 3 zł to jakby było po 70 groszy, to by było 20, no 70 coś groszy za taką jedną. No myślę, że takie małe petardki, nic specjalnego. Jak byłem mały, to pamiętam, że rozbieraliśmy to i tymi petardkami samymi strzelaliśmy. No dobra, dawaj tu gdzieś rzucimy. Nie za daleko, blisko gdzieś. Może tam. No ciekawe, jak on się zgasł?
Nie, tli się.
Tli się, ale się nie pali tak, jak się palić powinien. Dobra, daj następnego, do tego za chwilę podejdziemy. No i mamy pierwszy niewypał. Klasek właśnie.
No.
Już się zdarzyło nam kilka razy, że niektóre produkty Klaska nie strzelają.
Drugi.
O, cichutkie.
Takie.
Cichutkie takie, one nawet nie strzela.
Na Sylwestra pomiędzy blokami to fajne.
Pomiędzy blokami to byłaby rewelacja. Nie są głośne, bo one tak strzelają, tak nawet nie strzelają, tylko jest takie puk, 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 tak jakby wypychały te petardy tak na siłę. No wystrzelaj cały jeden ten karabinek. Wystrzelamy. Jeszcze, znaczy cały karabinek, całe opakowanie.
Niektóre to tak jakby mogły, a chciały, a nie mogły. Tak, stoimy 3 metry od tego, no to nawet efekt jest fajny.
Są takie małe petardki.
Nic specjalnego, takie małe petardki.
Jedna została.
Szkoda, że one nie strzelają. Pamiętam, jak kiedyś mieliśmy takie, kupowałem takie petardy. Właśnie te karabinki. Daj mi ten, bo on się...
Tylko tam już jest szybki ląd, co nie?
Nie, nie jest szybki.
Jeszcze jest wolny.
O, pali się. To one były mocniejsze. Pamiętam, że one były mocniejsze. Może po prostu ja byłem mniejszy i mi się wydawało, że są mocniejsze. Co, jak uważasz?
No takie no.
Mnie się wydaje, że były...
Takie, no, że 3 z plusem.
O, 3 z plusem. Wiesz co, nie. Piąteczkę można dać, bo cena. Jest cena niska, gdzieś pomiędzy blokami odpalić takie coś.
Nikt się nie będzie wkurzał, że głośne czy coś.
No i mamy dużo strzelania, bo jest 5 takich 5 takich całych karabinków. Nie najgorsze. No czwóreczkę, no dobra, pójdźmy na jakieś tam 4 z plusem, no.
No 4 z plusem, no.
Bo cena jest fajna. Efekt, no taki sobie, widziało się lepsze. No nie, to nie jest to, co jest 800 strzałów. Co to było? Coś nas tu straszy, bo za plecami mamy las i coś nas tu straszy. No, taki sobie, no. Tak. Taki sobie, no. Dajcie znać, co o nich uważacie, czy strzelaliście. Napiszcie jak coś to w jakichś komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki. Jak nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie kanał.
I wbijajcie na Instagrama pirotec ity.
Tak. No, będziemy pomału,
Tam się pojawiają różne filmy.
pomału nagrywać, tak. Dokładnie.
Takie rzeczy, których nie ma na YouTubie.
No raczej inaczej są.
Po prostu.
<laughs> Sami też.
A takie zdjęcia czy coś, takie więcej rzeczy.
No, coś tam będziemy pomalutku wrzucać. No, ogólnie w sklepie, w którym skupujemy, to już mamy praktycznie petardy wszystkie przebrane, wszystko zostały tylko wyrzutnie, rakiety, chociaż na rakietach się ostatnio zawiedliśmy, bo kupiliśmy
Tylko wyrzutnie. Voodoo, Air Force i Voodoo.
Air Force i Voodoo. Voodoo zresztą zobaczycie, nie będę mówił. Air Force od Pyromaxa, no też się spodziewałem czegoś lepszego, no ale cena niewysoka rakiet, także No, jeszcze ten Pyromax, te Air Force jeszcze coś tam pokazały, ale Voodoo, jedna rakieta na 6 sztuk była fajna, naprawdę była fajna. Jakby było 6 takich, to jest rewelacja. Dobra, także inaczej, nie zapomnijcie łapeczki zostawić, zasubskrybować, jeśli nie subskrybujecie kanału. No i piszcie w komentarzach, co by jeszcze można było przetestować fajnego. Jeszcze niedługo kupię jakieś petardy Hammer, gromy, chociaż wiem, że grom to też jest obecnie od Triplexa, więc nie są fajne petardy, tylko to już jest taka lipa. No tak czy siak, będziemy pomału nagrywać coś i wrzucać.
Wrzucać.
Dobra, dzięki wielkie, na razie, cześć wszystkim.